Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Idę zobaczyć, czy pojawiły się nowe prawdziwki, koźlarze. Może jakieś kurki znajdziemy, ale chciałam w ogóle się dzisiaj przejść w okolicy takich właśnie dębów i zobaczyć, czy są jakieś inne grzybki. Ale coś Wam pokażę. Tak, to jest moja torba. Wiadomo. W środku jest pojemniczek. I tak sobie idę taką ścieżką i patrzcie na to. Tak. To się dzieje naprawdę. Ledwo co wyszłam z auta. I zobaczcie. Piękny, zdrowy, troszeczkę objedzony przez ślimaka, ale nie szkodzi. Najwyżej będzie na suszenie. Prawdziwek. Większy niż moja dłoń. Kapelusz. Ale cudo. Fantastycznie. No cudowny jest, zobaczcie. W tych lasach, co teraz jestem, nie mam swoich miejsc, gdzie rosną prawdziwki i koźlarze. Ale wam coś pokażę. Ktoś szedł i potrącił takiego oto pięknego koźlarza. Śliczny jest. I coś wam jeszcze pokażę. Czekajcie. Zostawię go na razie tutaj przy torbie. Tu jest kolejny potrącony, objedzony, ale już go zostawię, żeby sobie się nim pożywiły zwierzątka. Ale spójrzcie na to, co znajduje się obok. Najprawdziwszy podgrzybek. A że podgrzybki rosną parami albo całymi rodzinami, tuż obok jest kolejny. A tego koźlarza zostawię. Bidulek też został potrącony, może przez zwierzynę, może przez człowieka, ale niech natura sobie już z nim zrobi to, co sobie zrobi. No ale piękny i ten koźlarz. Super. Także powiem wam, że idę dzisiaj w ciemno i zobaczymy, co będzie. Teren jest bardzo przekopany przez dziki, ale zobaczcie, co przed sekundą znalazłam. Takiego pięknego prawdziwka. Przepiękny, świeżutki. Obok znajdował się ten koźlarz. Ale to nie wszystko. Patrzcie. Kolejny koźlarz.
No cudo. No nic. Idę dalej w nieznane. No fantastycznie. Weszłam w takie krzaki i mówię, a zerknę sobie. No i zobaczcie, co my tu mamy. Tak, tu mamy takiego pięknego koźlarza. Przepiękne, ogromne, twarde, bardzo, bardzo twarde. Ale tak sobie tutaj kłócam i tak się rozglądam. No i się rozejrzałam. Widzicie już to? Czekajcie. Idziemy. Po to cudeńko. Widzicie? Pod tą gałęzią mamy kolejnego pięknego koźlarza. Super to wygląda. A mój pojemniczek, patrzcie, jest praktycznie cały. Miałam dzisiaj wziąć koszyk, ale mówię tak, wezmę koszyk, nic nie znajdę. No i co? Wzięłam torbę na śmieci. Na razie nie mam jeszcze śmieci, bo po tym lesie, co chodzę, to jest las posprzątany przeze mnie. Ale pojemniczek jest pełen, piękny. Mamy piękny teren, piękne brzozy. A tutaj w trawie skrył się ten oto piękny koźlarz. Oj, oj, oj. A najlepsze jest to, że przy samej drodze takie cudo z liściem. A teraz spójrzcie na to, główna droga. Przeszłam tylko na drugą stronę. Czy wy to widzicie? Ja nie wierzę. Taki piękny prawdziwek. Mówię, a przejdę, bo tutaj jest brzoza. Zobaczę, może jakiś koźlarz będzie. No patrzcie, jak z atlasu. No niemożliwe. Rewelacja. Piękne. A tuż obok, patrzcie, obok tego prawdziwka taki piękny koźlarz.
No nic, trzeba się jeszcze tutaj rozejrzeć. Może coś będzie. Jeszcze jakaś sztuka. I sumarycznie pod tą brzozą ten koźlarz, którego znajduję właśnie teraz, jest szósty. Szóstym, który znalazłam. Zobaczcie, jakie piękne. A naprawdę jest susza. Skąd one się biorą? Zadziwiające. A nie padało już dobry tydzień, nawet ponad tydzień. Piękne. A tego nie zauważyłam. Przyszłam jeszcze raz obok tamtego, co wcześniej wyciągnęłam. I co? Jest kolejny. Idę do auta, słuchajcie, bo nie mam już miejsca w pojemniczku. Zaraz wam pokażę. Za chwileczkę. Opróżniłam pojemniczek. Podeszłam do auta. Ten kolos będzie leżał obok. Obok czego? Obok tego kartonika, które miałam w samochodzie i poukładałam te wszystkie piękności. Zobaczcie, ile koźlarzy. Tu mam, słuchajcie, jeszcze dwa maślaki znalazłam. Kilka zajączków. No i co? Przepiękny prawdziwek. Tu jest jakiś taki już troszeczkę objedzony miał korzeń, ale go zabrałam. Na suszenie będzie idealny. Kolejny piękny prawdziwek. Dużo, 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 bardzo dużo koźlarzy. Bardzo duża ilość. Kurki, zobaczcie, jakie śliczne. Taka piękna. Tu jest też taka duża, zobaczcie. Śliczne są. A, no i podgrzybeczek. No i ten kolos. Ten kolos przy tych grzybkach, patrzcie, jak się wygląda. Jakbym go położyła, to wygląda tak. Więc wyobraźcie sobie, jaki jest wielki. Zostawiam pudełeczko w bagażniku w samochodzie. I co? Przejdę się jeszcze na jakąś godzinkę, zobaczę. Po prostu mi się już nie mieściły w tym pojemniczku te grzybki. 20 minut mojego spaceru i nic. Ale spójrzcie. To jest czerwoniak, tak? Wiecie, kiedy ja ostatni raz znalazłam taką sztukę? Ze 2 lata temu. Nie pamiętam, czy w tamtym roku znalazłam. Widać, że jest objedzony, ale bardzo twardy i na pewno jest zdrowy.
Piękny, czerwoniutki. Kosmos. No zobaczcie, taki twardy. Super. Rewelacja. Warto było pospacerować na pusto, żeby znaleźć taką nagrodę. Rozglądam się i tak się rozglądam obok tego pięknego, co znalazłam. Zobaczcie. Widzicie to? Kolejny czerwony. Jak to Boguś mówi? Jak zapałeczka. Boguś, serdecznie cię pozdrawiam. No jak zapałeczka. Przecudowny. Muszę zapamiętać to miejsce. Koniecznie. I na sam koniec mojej dzisiejszej wędrówki po lesie. Zobaczcie, trafiłam na maślaki. Zaraz zobaczę. Ten już jest na pewno objedzony. Tego zostawimy. Ale zobaczymy, czy te dwa są zdrowe. I tu są kolejne trzy. Piękne. Ten jest objedzony, więc zostawiamy. Ale może te trzy i może te dwa będą zdrowe. Maślaki. Piękne. W takiej trawie. Zobaczcie. A już się kieruję do auta. Znalazłam jeszcze parę pięknych kurek. No ładnie. No dzisiaj naprawdę ładnie. Super. Tak się przedstawia dzisiejsze moje grzybobranie. Do kompletu tych wszystkich grzybów, które dzisiaj znalazłam, brakuje mi tylko kani. Bo jak sami widzicie, są kurki, koźlarze z białymi łebkami, z tymi ciemnymi łebkami. O, są prawdziwki. To też jest piękny koźlarz. I co? A, no i mamy maślaki i jeszcze mamy podgrzybka. Brakuje tylko kani. Dzisiejsze moje grzybki to jest marzenie, naprawdę. No, taka ilość. Fascynujące. Coś wspaniałego. A ja Wam, kochani, życzę dobrego weekendu, oczywiście. I co? Jak zbieracie grzybki, to życzę Wam równie takich pięknych grzybków, jakie ja dzisiaj znalazłam, bo są naprawdę przepiękne, fantastyczne. Żegnam się z Wami i oczywiście do zobaczenia. Do kolejnego razu, oczywiście z lasu. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.